I raz i dwa życzenie. I raz i dwa życzenie. I raz i dwa życzenie.
A co robisz, Goofy?
O, cześć, Miki. Słyszałem, że jak wypowiesz życzenie i wrzucisz monetę do studni, to życzenie się spełni. Ale dotąd żadne się nie spełniło, a skończyły mi się monety.
A, to dlatego obrazkowa zagadka pokazała nam monety. A powiedz, czego sobie życzyłeś? Kanapki z pomidorem?
Nie, już taką jadłem. <laughs>
Hmm, to może chciałeś dostać cuchnący but?
Nie, mam już dwa takie.
Hmm, może chcesz nowy kapelusz?
Nie. A, powinienem. Lubię ten mój stary.
Haha, no cóż, Goofy, poddaję się. To czego sobie życzyłeś?
Życzyłem sobie, żeby zostać superbohaterem.
Superbohaterem?
No tak! Gdybym był superbohaterem, to mógłbym latać w powietrzu. No i mógłbym się przemieszczać z miejsca na miejsce bardzo, bardzo szybko, bo byłbym bardzo szybki. No i byłbym bardzo silny. Mógłbym pomagać wszystkim przyjaciołom. Życzę sobie, żeby zostać Super Goofym!
Wierzycie w to, czy może nie? Super Goofy niebem mknie. Z szybkością wielką dotrze on do każdej z tych najdalszych stron.
Silny jest?
A, powiem wam, trzy słonie może unieść sam. Ma siłę, pod chmurami gna. Piosenkę nawet własną ma. To właśnie on, właśnie on, właśnie on!